Witam wszystkich naszych widzów. Na początku chcę w imieniu redakcji podziękować za subskrypcje, lajki i komentarze, jakie zostawiacie pod naszymi filmami. To miłe, że mimo pandemii i sporym zainteresowaniem filmikami o policji nadal z nami jesteście i oglądacie nasze małe produkcje. To dzięki Wam kanał się utrzymuje na powierzchni i zapełnia Wam choć trochę nudne popołudnia. W mailach prosicie o informacje na temat, czy istnieją jeszcze jakieś projekty, które powiązane są wspólnie z ludźmi i UFO. Wskazujecie i pytacie, czy umowy z 1954 roku, jakie podpisała administracja Eisenhowera, nadal obowiązują i czy w ogóle istnieją jakiekolwiek umowy o współpracy z UFO. Zaczęliśmy szperać w sieci i dostępnych archiwach, aż w końcu natrafiliśmy na ślad pewnego bardzo ciekawego, odtajnionego niedawno projektu. Projekt nosi nazwę SERPO i został uruchomiony kilkadziesiąt lat temu. Prawdopodobnie trwa do dzisiaj, jak można wnioskować z relacji ludzi, którzy mieli styczność w realu z planem realizacji tego projektu przez UFO. W kosmosie jest wiele planet i systemów, których istnienie nie jest poparte dowodami naukowymi, ale sugerowane przez teoretyków trudniących się rozszyfrowaniem teorii spiskowych. Eksperci od spisku, którzy potrafią zgłębić najbardziej ukryte sekrety, ujawnili informacje składające się w logiczną całość związane z tajnym projektem o nazwie Projekt SERPO. Prawda o projekcie SERPO jest szokująca. Jest to najprawdopodobniej ściśle tajny program wymiany ludzkich przedstawicieli między rządem amerykańskim a pozaziemską planetą SERPO w układzie gwiazd podwójnych Zeta Reticuli. W ramach tego projektu 12 osób z naszej planety zgłosiło się na ochotnika na przeniesienie się na planetę SERPO. Ciekawa historia pozaziemskich kontaktów sięga słynnego wydarzenia w Roswell w 1947 roku, kiedy to rozbił się tam latający spodek kosmitów, który usilnie starano się określić w relacjach medialnych jako balon meteorologiczny. Nawiasem mówiąc, zaprzeczenia Pentagonu nic w zasadzie nie dały, tylko jeszcze bardziej rozbudziły podejrzenia, bo zresztą nie od dzisiaj ludzie wiedzą, że jak rząd mówi nie ma, zazwyczaj oznacza to, że jest. Zresztą katastrofa w Roswell została potwierdzona przez emerytowanych wojskowych i oświadczenie ponad 20 naocznych świadków, którzy zdawali raporty o locie szybkiej żółtej piłki po niebie.
Szczegóły programu wymiany SERPO pojawiły się w kilku opowieściach spiskowych o UFO. W 1983 roku mężczyzna, który przedstawił się jako sierżant Sił Powietrznych USA Richard Doty, skontaktował się z dziennikarką śledczą Lindą Moulton Howe, twierdząc, że może dostarczyć materiał filmowy i dokumenty dotyczące projektu SERPO. Jednak wszystko to pozostało na poziomie plotek, ponieważ nie pojawiły się żadne dokumenty w tym temacie, a sierżant Richard Doty już więcej się nie odezwał. Jednak informacja się pojawiła i mimo wszystko, że znane są zeznania pod przysięgą bez dowodów, w tym i innych przypadkach, jeżeli chodzi o UFO i teorie spiskowe, tylko dokumenty stanowiące dowody mogły potwierdzać informacje uzyskane od osób fizycznych. Zresztą do tej pory tak jest. Można zapomnieć, że ktoś nam uwierzy, że widzieliśmy UFO, jak nie mamy selfie, a i to jest za mało. Ale do rzeczy. W 2005 roku anonimowe źródło wysłało serię doniesień do grupy dyskusyjnej zajmującej się zjawiskiem UFO, której przewodził były urzędnik rządu Stanów Zjednoczonych Victor Martinez. Wiadomości od osoby anonimowej zawierały szczegółowe plany wymiany między rządem amerykańskim a Ebenezem, istotami pozaziemskimi na planecie SERPO. Program został nazwany Projekt SERPO od odległej planety, z której przybyli kosmici na Ziemię. SERPO to planeta położona w podwójnym układzie gwiazd Zeta Reticuli, znajdująca się w gwiazdozbiorze Reticuli. Autor ujawnienia przedstawił się jako emerytowany urzędnik, twierdząc, że uczestniczył w specjalnym programie wymiany czujących istot między dwiema cywilizacjami. Początki programu były związane z dwoma katastrofami UFO w Nowym Meksyku w 1947 roku, a także z katastrofą latających talerzy w Roswell. W katastrofie uczestniczyły dwa pozaziemskie statki kosmiczne o kształcie dysku. Miejsce upadku obiektów zostało znalezione dzień później przez zespół archeologów. Zespół ten zgłosił miejsce katastrofy do Wydziału Szeryfa Hrabstwa Lincoln. Następnego dnia przybył jego zastępca i wezwał na miejsce funkcjonariusza policji stanowej. Jeden żywy byt, tak zwany EB, został znaleziony, chowając się za skałą. Istocie podano wodę, ale odmówiła jedzenia. Jednostka została później przeniesiona do Los Alamos. Informacje ostatecznie trafiły do Roswell Army Airfield. Miejsce upadku zostało zbadane i wszystkie dowody zostały usunięte. Ciała obcych istot zostały zabrane do Los Alamos National Laboratory, ponieważ były tam systemy zamrażania, które pozwalały na pozostawienie ciał w stanie zamrożonym do przyszłych badań. Statek został przewieziony do Roswell, a następnie Wright Field w Ohio.
Drugie miejsce zostało odkryte dopiero w sierpniu 1949 roku przez dwóch farmerów. Kilka dni później poinformowali o swoich odkryciach szeryfa hrabstwa Catron w Nowym Meksyku. Ze względu na odległość dotarcie na miejsce katastrofy zajęło szeryfowi kilka dni. Na miejscu szeryf zrobił zdjęcia, a następnie wrócił do Datil. Powiadomiono o tym bazę armii Sandia w Albuquerque w stanie Nowy Meksyk. Zespół tzw. czyścicieli Sandii zajął się wszystkimi dowodami, w tym 6 ciałami pozaziemskich istot. Ciała zostały zabrane do Sandia Base, ale później zostały przeniesione do Los Alamos. Po skontaktowaniu się z personelem naukowym bazy, ocalały z katastrofy przybysz poinformował o lokalizacji swojej rodzinnej planety i kontynuował współpracę aż do swojej śmierci, która nastąpiła w 1952 roku. Obcy wyjaśnił przeznaczenie obiektów i urządzeń znalezionych wewnątrz rozbitych UFO. Wśród ocalałych obiektów znajdowało się urządzenie komunikacyjne. Wojsko wspaniałomyślnie pozwoliło przybyszom komunikować się z ich rodzimą planetą. W międzyczasie w bazie trwała burza mózgów, bo okazja do zdobycia technologii obcych była niebywała. Nawiasem mówiąc, Zeta Reticuli ma bogatą historię w ufologii. Można tutaj wymienić uprowadzenie Betty i Barneya Hill, a także historię Boba Lazara. System Zeta Reticuli został ogłoszony przez kontaktowców jako system macierzysty obcej rasy zwanej Szarakami. Jak mówią kontaktowcy, spotkanie przedstawicieli obu cywilizacji odbyło się w kwietniu 1964 roku. Obcy statek kosmiczny lądował na poligonie Alamogordo w Nowym Meksyku. Poligon ten był zamknięty od 1945 roku. Grupa szaraków została zaproszona do miejsca, w którym przechowywano ciała rozbitków z Roswell. Tam doszło do identyfikacji zmarłych rodaków Zeta Reticuli. Wśród obcych istot z kosmosu był szarak, który tłumaczył rozmowy za pomocą niewielkiego urządzenia translatora. Szaracy uczestniczyli w wymianie informacji z ludźmi w języku angielskim. Interesowali się możliwością przeprowadzenia krzyżówki ras w celu wyhodowania rasy zdolnej do przemierzania znacznie większych odległości w kosmosie. W 1965 roku osiągnięto porozumienie, że obcy zabiorą kilkanaście osób na ich rodzinną planetę. Widać tutaj standardowe działanie. Ziemianie bezpodstawnie reprezentowani przez Amerykanów dali szarakom przysłowiowy palec. W ramach tego układu 12 żołnierzy zaryzykowało spędzenie następnych 10 lat swojego życia w zupełnie obcym świecie.
Było wiadomo, że to nie wakacje, lecz 10 lat obserwacji i przeprowadzenia badań cywilizacji szaraków. Spośród dużej liczby kandydatów wybrano 10 mężczyzn i 2 kobiety. Głównym zadaniem wojskowych turystów było zbieranie informacji o życiu i technologiach cywilizacji pozaziemskiej. Nigdy nie ustalono dokładnie, co się tam wydarzyło, ale powrót Ziemian nastąpił 3 lata później niż planowano, do 1978 roku. Powróciło 6 wojskowych, ale 4 z nich pozostało na zawsze na obcej planecie. Dlaczego? Cóż, można się domyślać, że szaraki są gatunkiem i zapewne też dzielą się na różne może frakcje państwa, o ile istnieje u nich takie pojęcie organizacji społeczności. Może doszło do jakichś konfliktów i ludzie byli zagrożeni. Odesłano 6 chcących wrócić na ziemię, a 4, którzy chcieli pomóc, zostali. Równie dobrze mogło dojść do spięć między ludźmi a szarakami. Może chodziło o inwazyjne badania wewnętrznej budowy ludzkiego ciała. Nie wiadomo. Z 4 pozostałych ocalał mężczyzna i kobieta, którzy pozostali na planecie z własnej woli. 2 żołnierzy zginęło z powodu niewyjaśnionych okoliczności. Ostatni z żołnierzy zmarł na chorobę popromienną w 2002 roku. Podróż na planetę SERPO, znajdującą się 37 lat świetlnych od Ziemi, trwała 7 lub 9 miesięcy na pokładzie obcego statku. Żołnierze, którzy wrócili na Ziemię, nie potrafili odnaleźć się w ziemskim czasie i trudno było im określić dokładny czas trwania podróży. Na planecie Szaraków czas był inny. Być może kiedyś ktoś tą zagadkę rozgryzie. Szaraki nie mieli zegarów, nie oceniali ani nie rozliczali czasu tak jak my. Uznawali nasze próby rozliczenia czasu za dziwne i wręcz trochę zacofane. Tutaj pojawia się pewne świadectwo osoby, która twierdziła, że w ekipie nie było żadnych kobiet. Owszem, były takie naciski ze strony szaraków, ale im odmówiono, jak twierdzi owa osoba. Osoba ta prawdopodobnie należała do rodziny któregoś z ludzi wysłanych z szarakami na ich planetę. Jak twierdzi ta anonimowa osoba w liście wysłanym do kontaktowca. W końcowej fazie zespół składał się z 12 ludzi. Wszyscy byli wojskowymi. 8 z sił powietrznych USA, 2 z Armii Lądowej USA i 2 z Marynarki Wojennej USA. 2 było lekarzami, 3 było naukowcami, 2 było specjalistami językowymi, 2 było pracownikami ochrony, 2 było pilotami, a jeden był liderem grupy w randze pułkownika Air Force. Zespół wymiany musiał znosić ekstremalne trudności, dostosowując się do środowiska planety Szaraków. Z raportu ocalałych żołnierzy wynika, że obca planeta bardzo przypomina Ziemię, chociaż jest mniejsza. Obracając się w układzie dwóch gwiazd, planeta utrzymuje środowisko porównywalne z naszym.
Jednak dwa słońca dawały wysokie poziomy promieniowania, więc ziemianie opuszczający pomieszczenia byli stale w kombinezonach ochronnych. Upał był bardzo wysoki i nie do zniesienia, a przybyszom przez długie miesiące ciężko było przystosować się do lokalnych warunków. Kolejnym problemem Ziemian okazało się jedzenie. Ludzki organizm bowiem nie trawił jedzenia szaraków. Zespół wziął wystarczającą ilość jedzenia na 2 lata i racjonował je przez kolejne 8 miesięcy, ale ostatecznie musiał przerzucić się na jedzenie szaraków. To spowodowało problemy żołądkowo-jelitowe wszystkich członków załogi. W końcu dostosowali się. Próbowano tworzyć różne potrawy, ale niewiele to dało. Początkowo ludzie mieli problemy z konsumpcją lokalnych produktów, choć w końcu z powodzeniem przystosowali się do cudzego środowiska. Kolejnym problemem była długość dnia w Serpo, który wynosił 43 godziny. Ponadto planeta nigdy nie była ciemna, ponieważ nocne niebo było oświetlane przez małe słońce. Zespół Ziemi otrzymał absolutną swobodę eksploracji planety, na której geologia wyglądała bardzo nudno, bowiem reprezentowana była jedynie przez suche równiny i góry. Na planecie nie było oceanów. Generalnie wydawało się, że są niezamieszkane, zwłaszcza w kulturze, która osiągnęła zaawansowane technologie kosmiczne. W rezultacie pojawiło się podejrzenie, że obcy ukryli przed Ziemianami faktyczny stan swojej rodzinnej planety. Podejrzenia wzrosły, kiedy zaczęto bardzo powoli kierować uwagę Ziemian w stronę tematu hybrydyzacji ludzkiej rasy. Na obcej planecie istniały gatunki zwierząt, a niektóre duże zwierzęta były wykorzystywane do pracy i innych zadań, ale nigdy nie były źródłem pożywienia. Lokalni mieszkańcy produkowali żywność przy pomocy zlokalizowanych na planecie w ogromnych ilościach kompleksach przemysłowych. I ten fakt również przemawiał za tym, że być może ludzie nie są na faktycznej planecie szaraków, ale na jakiejś kolonii na małej planecie. Planeta nie pasowała do ilości osobników ją zamieszkujących. Ziemię dzisiaj zaludnia prawie 8 miliardów ludzi, a populacja szaraków wówczas wynosiła zaledwie 650 tysięcy istot. Fakt, były to istoty niezwykle zdyscyplinowane we wszystkich aspektach życia. Według żołnierzy na Serpo nie było innych cywilizacji poza Ebenem. Szaracy twierdzili, że liczba ich jest tak mała, gdyż mają problemy z potomstwem. To mogłoby wyjaśniać późniejsze donosy porwanych przez szaraków ludzi, na których przeprowadzano doświadczenia w szczególności związane z zapłodnieniem, ciążą oraz porodem. Być może winne było promieniowanie dwóch gwiazd lub coś innego, ale miejscowe kobiety rzadko rodziły dzieci, a cywilizacja zdawała się wymierać.
Jedynym iskrzącym problemem, przed jakim stanęła grupa Ziemian, była próba sfotografowania dzieci żyjących w jakiejś izolacji i pod ścisłą opieką. To sprowokowało, choć nie agresywne, ale stanowcze działania szaraków. Ludzie zostali natychmiast przechwyceni przez uzbrojonych strażników i poproszeni, aby więcej nie próbowali fotografować tego miejsca. Dziwne, niby pełna otwartość, a jednak tajemnice. 8 osób, które wróciły na Ziemię, spędziło cały rok w kwarantannie, opowiadając specjalistom o szczegółach swoich lat spędzonych w obcym społeczeństwie. W tym czasie wszyscy członkowie tej wyjątkowej ekspedycji zginęli z powodu różnych komplikacji spowodowanych negatywnym wpływem promieniowania dwóch gwiazd na ich organizm. Los dwóch osób, które zdecydowały się pozostać na Serpo, jest nieznany, ponieważ komunikacja ze strony kosmitów ustała w 1985 roku i do dzisiaj, tak przynajmniej się mówi, w momencie, w którym wspomina się o projekcie SERPO. Autentyczność tej historii była kwestionowana od samego początku. Jest to jednak jeden z najciekawszych przypadków pozaziemskich obok historii kapitana Kaja, który opowiedział opinii publicznej o życiu ziemskich kolonii na Marsie. Ponieważ gwiazdy są bardzo oddalone, kilka tysięcy jednostek astronomicznych, twierdzenia o nadmiernym promieniowaniu z obecności drugiej gwiazdy wyglądają trochę dziwnie. Jednocześnie ta historia może być niestandardową mistyfikacją. Jak mówią niektórzy ufolodzy, takie historie się wymyśla i wiedzą o tym amerykańskie organizacje wojskowe, które wykorzystują je jako przykrywkę do prawdziwych tajnych programów. Dalsza krytyka tej historii obejmuje zwykłe argumenty przeciwko teoriom spiskowym, UFO i możliwości podróży szybszych od światła, w tym astronomiczną wiedzę o układzie Zeta Reticuli. Obecnie nie ma dowodów na istnienie życia w systemie ani na planetach lokalnych. Jednak na świecie zrealizowano wiele tajnych projektów, których tajemnice poznajemy dzięki anonimowym informatorom. Tak więc różnie może być. No ale jeżeli tak się zastanowić nad faktem takiego wymyślania, to za chwilę okaże się, że dosłownie wszystko zostało zmyślone, na co nie ma dowodów. Gorzej będzie dla niektórych, jak się okaże, że nie. Faktem jest jednak to, że całe sprawozdanie z projektu SERPO ma aż 3000 stron i leży gdzieś w tajnym sejfie w jakiejś amerykańskiej bazie sił powietrznych. 3000 stron o planecie i życiu szaraków z Zeta Reticuli. W następnym odcinku przekażemy Wam, drodzy widzowie, informacje o tym, jak opisywano system Zeta Reticuli i planetę, na której mieszkali szaracy, nazywani przez ekipę ludzi Ebenami, od imienia ich przewodnika, który nazywał się w języku szaraków Eben. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy już teraz do oglądania następnego odcinka.